Cześć wszystkim, tu Sylwia z PokerBreak. Jesteśmy cały czas na turnieju PokerTour na promie. Ze mną jest Marcin. Marcin ciągle jest w turnieju. Marcin, powiedz, jak dzisiaj idzie Ci w grze?
No nie powiem, jestem po wzięciu a, no, rebuya jeszcze raz. W tym momencie stack około czterdzieści dziewięć tysięcy, więc no nie jest najgorzej.
No, powyżej średniej.
Aczkolwiek duże zmęczenie daje się we znaki. Ciężko, ciężko się dzisiaj gra.
No mamy już godzinę chyba po drugiej, nie, później.
No nawet koło trzeciej, a kończymy za dwie godzinki gdzieś, więc jeszcze troszkę pogramy. Trzeba będzie wytrzymać. Hmm.
No, życzę Ci powodzenia w takim razie, a powiedz, jak zapatrujesz się na jutrzejszy dzień? Zamierzasz coś w ogóle spać, czy będziesz korzystał z nadmorskich klimatów?
Zaczynając od tego, że przyjechałem tutaj z gorączką, także jutro bardziej planuję w kajucie dużą ilość leków, no i szykować się do dalszej gry, jeśli oczywiście wytrwam dzisiejszy dzień.
Wytrwasz na pewno, życzę Ci dużo zdrowia w takim razie. Powiedz, czy jakieś takie ciekawe akcje z dzisiejszej gry możesz e, przedstawić?
Z dzisiejszej gry takie większe, no udało mi się wygrać bardzo jedną fajną pulę łapiąc a fulla na ostatniej karcie, kolega miał tripsa, a przegrałem ja króle na J dziesięć, a któryś z graczy złapał streeta z flopa. No i to były takie chyba dwie, które najbardziej mi się zapamiętały za dzisiejszy dzień. Taka jedna pozytywna, jedna negatywna.
A stół raczej wesoły, poważny?
Wesoły. Jest taka dosyć luźna atmosfera, można się pośmiać, porozmawiać, także dzięki temu ten czas jeszcze jakoś leci.
Okej, no to w takim razie dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. Jeszcze raz dużo zdrowia i powodzenia.
Dzięki serdeczne i powodzenia tak samo w turnieju.
Dzięki, cześć.